Hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator 22 na moim kanale. Na samym początku przypominam oczywiście o zostawianiu łapeczek w górę, subskrybowaniu kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. W dzisiejszym odcinku będzie małe podsumowanie naszych jakże ogromnych żniw rzepaku z poprzedniego oczywiście live'ika. Troszeczkę pracy tutaj też wleciało takiej niestandardowej, bo w międzyczasie no było dosyć intensywnie, przyznam szczerze, bo w międzyczasie właśnie brałem sobie też misję na żniwa na innych polach. No i z tych misji udało się uzbierać całkiem sporą kwotę, bo wziąłem sobie dwie misje, dokładnie zaraz wam pokażę na które pola. I były to misje na pola 39 i 38. Jak widzicie, pola całkiem spore, tam była pszenica, więc roboty też było sporo, bo jak wiecie, pszenica dużo sypie, ale mało kosztuje. I teraz tak, jeżeli chodzi o samo podsumowanie, no to tutaj możemy sobie zobaczyć, że tak, wszystkie pola zostały pokoszone, nawet kilka pól już jest obsianych i co najważniejsze, to ponownie rzepakiem, bo rzepak oczywiście w całości wylądował w naszej olejarni. No i tutaj mamy tak, 31 jest już pokoszona, jest już zasiana nawet. Jak sobie zobaczymy, no to tutaj wyłączając sobie filtry odnośnie mulczowania i wałowania, no to mamy jeszcze zrobione też mulczowanie. Właśnie w dzisiejszym odcinku zajmiemy się troszeczkę wałowaniem, przynajmniej pola 31 i 54. Tymi małymi polami zajmę się po prostu na wiosnę, bo na tych polach i tak najprawdopodobniej wyląduje jakaś pszenica, chociaż pszenica nie, pewnie sorgo wyląduje na polu 48 i 45, 46, ze względu na to, żebym miał co dawać później kurom w przyszłości. Wszystko też zależy od tego, ile uzyskamy pieniędzy z oleju, który będziemy mieli już w sumie niedługo do sprzedania, bo prawdopodobnie olej rzepakowy i olej słonecznikowy, bo na razie taki tylko posiadam. Zaraz sobie zobaczymy. Olej słonecznikowy. Zacznijmy od słonecznikowego. Jest bardzo całkiem, całkiem fajna cena jest nawet teraz już, ale w lutym będzie już naprawdę mega fajna. Tak się zastanawiam, czy we wrześniu albo właśnie w październiku też nie spróbować sprzedać tego oleju za jakąś fajną cenę, bo teraz mamy sierpień i jak widzicie, cena jest też dosyć ciekawa. Idąc dalej, no to za rzepakowy, no to w grudniu zgarniemy i rzepakowego jest naprawdę bardzo dużo, bo rzepakowy mi się produkuje od tamtego roku cały czas bez ustanku. No i w maju będziemy mieli też oliwę z oliwek i to mnie cieszy, bo oliwa z oliwek będzie do zbiorów dopiero, znaczy oliwki w sumie będą do zbioru dopiero we wrześniu, więc za miesiąc, ale zanim pójdę do września, ale zanim będziemy mieli wrzesień, to trzeba najpierw ogarnąć te pola, no jakby logiczne. Tak się zastanawiam, czy tutaj też pszenicę, jęczmień zasiać, ale jeszcze nie wiem. Z tamtych dwóch pól, które tam widzieliście, no to udało nam się też zebrać słomę, dzięki czemu za tą słomę praktycznie tam chyba coś koło 40 tysięcy mi wpadło i 20 tysięcy jakiejś z misji, także wydaje mi się, że całkiem spoko. I to nie wszystko w dzisiejszym odcinku, bo w dzisiejszym odcinku musimy się, moi drodzy, rozstać z Poczwarem. Nie, to jest topliner. Chciałem powiedzieć Deutz-Fahr, ale nie wyszło. Tak się zdarza. Także dzisiaj sprzedajemy oficjalnie tego gruza, który już ma 9,6 godziny na swoim koncie. Dlaczego sprzedaję tego gruza? Dlatego, że powiem tak, nie chodzi tu o jakieś luzy. Nie chodzi o to, że się tłumik przepolił. Nie chodzi o to, że połowa zboża leci w glebę. Za mały jest po prostu. Ma za mały header. I muszę go sprzedać, bo nie widzę przyszłości z tym kombajnem. 57 tysięcy zgarnę za sam kombajn. No i liczę na to, że na wiosnę uda nam się oczywiście kupić nowy kombajn. Jaki? No to jeżeli oglądaliście live'a, no to już wiecie, a jeżeli nie oglądaliście live'a, to nie oglądajcie, znaczy oglądajcie, ale pomińcie ten fragment, gdzie mówiłem, jaki kombajn będę kupował, bo dowiecie się już w następnym sezonie, na wiosnę oczywiście, nie? Sprzedajemy teraz tak, toplinera mamy, sprzedajemy header, sprzedany i wózek sprzedajemy, bo też będzie za mały do tego bydloka, co to go kupimy. I teraz tak, tego koleżkę muszę zatrudnić, słuchajcie. Czy to jest podpięte? A, no i na tym kupiłem sobie taki fajny rozsiewacz do wapna i nawozu. To jest właśnie jedyny rozsiewacz, który mi się udało znaleźć do nawozu, który nie jest takim, wiecie, totalnym kolosem. Ten jest w sumie troszeczkę zbyt małej pojemności do nawozu, jak najbardziej się sprawdzi. Do wapna już niekoniecznie, bo no jego pojemność tam niecałe 2000 litrów to jest, no nie oszukujmy się, bardzo, ale to bardzo mało, nie? Na razie muszę sobie wziąć pługi do tego ciągnika. Tutaj jak widzicie mulcher stoi. Mulcher też już kupiłem na własność. Nie jest w dzierżawę, jest po prostu mój i tylko mój. Normalnie jak Smigol odnośnie pierścienia. Podpinamy pługi. I teraz powiecie, dobra, gdzie ty z tymi pługami jedziesz? No, nie jadę nigdzie indziej jak na pole numer 54, bo... Nie na 54, na 51 chyba to jest, tak? Zaraz zobaczymy na które, bo nie pamiętam tych numerków. Za dużo tych pól mam. Tu mam 48, tu 49, tu 47 obok jest. To też trzeba wszystko wykupić. W cholerę. Kupimy całą wieś. No, jadę tam, bo tam sobie zatrudnię pracownika, a drugim ciągnikiem pojedziemy sobie do sklepu, kupimy jakiś wał i będziemy robili wałowanie. Bo jak widzicie, tutaj też mamy mulczowanie. To nie robiłem mulczowania. Nie, nie robiłem mulczowania, było głosowanie na czacie. Większość ludzi była za tym, żeby mulczowania nie robić, więc mulczowania nie zrobiłem. Dlatego, no tak jak mówię, będę cały czas próbował tutaj w miarę... No, tu by się przydało mulczowanie. W sumie, kuźwa. Dobra, już naprawione, zmulczowane. I teraz co? Jedziemy oczywiście do sklepu kupić sobie jakiegoś ciężkiego wała. Zobaczymy, na co mnie będzie stać, oczywiście, bo pieniędzy mamy 206 tysięcy, ale <laughs> pamiętajmy o tym, że ta kasa to jest, no praktycznie w całości musi iść niestety na kombajn, bo bez kombajnu no to ani rusz za bardzo. Udajemy się już do sklepu w tym momencie. I tak, na zakupy. Ktoś jedzie?
Dojechaliśmy już, moi drodzy, do galerii ciągnikowej. Idziemy do sklepu. Pyk. Wały uprawne. No i z wałami jest taki problem, o chociaż ten jest taki 24 metry, ale jest bardzo drogi. Bardzo drogi. Może byśmy sobie jeszcze nie kupowali wała. Wała? Wału? Halinka, bo Halinka tu siedzi. Chcecie pozdrowić Halinkę? To napiszę w komentarzu. Halinka mówi się, co, no wała, wału? Aha. No dobra, to kupimy sobie ten wał. Znaczy wypożyczymy ten duży. Jednak nie będę kupował, bo to jest jednak za drogo. 140 tysięcy. Kurna. Nie spodziewałem się tego. 7 tysięcy samo wypożyczenie kosztuje. Nie wiem, czy to ma sens, czy to nie wyjdzie na zero, że 2,5%, wiecie, będziemy mieli przychodu z tego, a zaraz się okaże, że tak na dobrą sprawę, no 2,5% to nam posypało więcej i te 2,5% będzie warte 7 tysięcy. No, może tak być. Nie mówię, że nie. Ale już lecimy. Polecimy najpierw na to największe, na to nasze średnie pole, w sumie na 54. Dopiero później udam się na to największe pole. No i tam będziemy kontynuowali sobie oczywiście naszą pracę. Co jest kurwa? Ej, bo on chyba potrzebuje dużo koni. Ciąg nie ma siły. On też jest troszkę zepsuty, ale no bez przesady, że... Przecież on to jest na kółkach, to nie jest, wiecie... Nie ciągniemy tego na jakichś, nie wiem, płozach czy czymś. Ja pierdzielę. Boję się rozłożyć tutaj tego Maseja na polu z tym towarem. Pojechałbym go może naprawić, tylko pytanie, czy ja go chcę jeszcze naprawić. Ja nie wiem, czy nie wolałbym mieć nawet jednego ciągnika, ale takiego kurna, wiecie, taką petardę. Zamiast dwóch takich lamerów. Chociaż ten John Deere tamten, to jeszcze jest taki w miarę fajny, bo tam jest 190 koni, a tu jest chyba 240 potrzebne. Ja coś mi się wydaje, że ten nie zagada z tym wałem. Zaraz zobaczymy. Możecie teraz, macie chwileczkę, to możecie napisać w komentarzu. Czy da radę, czy nie da rady? Ja mówię, że nie da rady. Ja. Halleluj. Dobra. Jedzie. Może jak się rozpędzi, to będzie dobrze. Bo teraz to bez sensu wymieniać nawet, nie? On ogarnie. Tylko pytanie, kiedy? Zamienić ciągników na razie też za bardzo nie mogę.
No, pod górkę tam widzę, że będzie problem. 7 na godzinę tak mniej więcej średnio będzie chyba jeździł. No zobaczymy. No tam największy problem to będzie pewnie pod górkę. Mi się wydaje osobiście, że to pewnie inaczej by wyglądało, gdyby miał manualną skrzynię biegów. Bo ten tutaj z tego co widzę, to co on? Na jedynce. No to na jedynce, no to jeszcze no w sumie okej. Ale do dwójkę mu daj. Zagrzony jest? Jak tam zegary? No pod czerwone podjeżdża od temperatury. <laughs> To chyba dobrze. Zimno mu nie jest na pewno. Musiałbym zobaczyć, jak tamtemu idzie. I ewentualnie zastanowić się nad tym, żeby je faktycznie zamienić, bo właśnie ta tekstura tego wałowania, zobacz jak to tandetnie wygląda, nie? To jeszcze maluje przed tym wałem już, więc trochę słabo. I cały czas zapominam o tym wywożeniu tych kawałków drzewa, które tam zostały, jak sobie pracowaliśmy tutaj wcześniej. Muszę to posprzątać, no kiedyś będę musiał, ale nie ma czasu, no nie ma czasu, co zrobić. Ja nie wiem, podjedzie pod tą górkę? 2 na godzinę. 1. Dasz radę! Jakby tu była gleba 3D w tym momencie, to ja wymiękam. Jak widzicie, jedziemy z odsieczą. Zobaczymy, czy John Deere da radę. No co prawda 40 koni więcej, ale i tak nadal za mało. Zazwyczaj powiem wam, że te maszyny miały jakby wystarczającą ilość tych koni, w sensie no nie było takiego problemu, żebyśmy nie mogli czegoś tam zrobić właśnie. No zobaczymy, no jak tutaj John Deere sobie poradzi. No ciężkie zadanie przed nim, bo przede wszystkim no to musi ruszyć pod górkę od razu. No ale John Deere, jak widać, to John Deere, no Massey Ferguson. Znaczy wiadomo, wszystko zależy od ciągnika. Ale John Deere pod górkę podjedzie. Na szczęście mamy tylko jedną taką górkę, która no, byłaby ciężka do pokonania, chociaż ten tutaj też widzę, że ma no, całkiem spory problem. Już wyjeżdżamy na prostą i za chwileczkę będzie o wiele lepiej, przynajmniej mam taką nadzieję. Już później tylko z górki powinno być. No w sumie nie, nie będzie tylko z górki. Chociaż pojedziemy tamtędy, tamtą stroną i tą se później wrócimy, bo tu jest bardziej pod górkę.
No ale przynajmniej to pole chcę sobie zwałować. Te 2,5% zawsze coś tam nam da. Mulczowanie zrobiłem praktycznie na wszystkich polach, także jest spoko, tylko na tej 48 nie było zrobione. Więc może to mulczowanie też jeszcze się uda nadrobić i zrobimy tam, żebyśmy mieli taki komplecik wszystkiego, nie? Czyli całą tam na 100%, żebyśmy później mieli wzrost wszystkiego. Oczywiście później będzie nas czekało tutaj usuwanie chwastów, bo pola nie były w tym roku zaorane. Będzie nas czekało jeszcze dodatkowo drugi raz nawożenie, które oczywiście będzie można sobie zrobić już nawet tam, nie wiem. Wow! Lata bokiem! No nie wierzę! Ale to było dobre. To było dobre, to było bardzo dobre. Tego się nie spodziewałem. Dajcie mi znać, jakbyście chcieli polatać bokiem, to polecam. Ten duży wał tego John Deere'a i normalnie na polu możecie, patrzcie. Jaka gracja. <laughs> Fajnie, fajnie, fajnie. No tego się nie spodziewałem. Dobra, moi drodzy, nie będę was zanudzał tym wałowaniem. Wałowanie dokończymy i oczywiście co robimy w następnym odcinku? Napiszcie w komentarzach, jeżeli się domyślacie. Trzymajcie się do następnego. Pozdrawiam. Hej, hej!